Proszę Państwa, nie milkną echa eksplozji, jakie doprowadziły do rozszczelnienia gazociągów bałtyckich Nord Stream jeden i Nord Stream dwa. Duńska armia podała komunikat, zgodnie z którym uważa, iż tej akcje, te akcje musiało przeprowadzić państwo i to nie byle jakie, bo dysponujące odpowiednią techniką. Eksplozje miały miejsce na głębokości siedemdziesięciu metrów, co najmniej trzy detonacje ładunków wagi pięciuset kilogramów trotylu każdy. No więc trzeba było jakieś, jakoś te ładunki tam umieścić, potem je zdetonować. No to akurat drogą radiową było możliwe, no ale też wymagało to pewnego zaawansowania technicznego. W Polsce już pan wiceminister spraw zagranicznych Jabłoński jeszcze nigdy żadnego komunikatu nie opublikował, a pan Jabłoński już był pewien, że to jest ruska prowokacja, no to jasne. Gdybym był złośliwy, to bym powiedział, że na złodzieju czapka gore, ale przecież nie jestem złośliwy, więc tak nie powiem. Natomiast Rosjanie podejrzewają trzy państwa, z tym, że jedno to tak rutynowo podejrzewają, mam na myśli Ukrainę, bo Ukraina na Bałtyku nie ma ani okrętów podwodnych, o ile ma jakieś okręty podwodne, to nie na Bałtyku. No i w ogóle Ukraina chyba by nie była w stanie takiej akcji przeprowadzić w sposób niezauważony przez nikogo. Także w grę wchodzą tylko dwa państwa, które właśnie Rosja podejrzewa, Polskę i Stany Zjednoczone. Jeśli chodzi o Polskę, no cóż, ja nie bardzo wierzę, żeby nasza niezwyciężona armia, a zwłaszcza marynarka wojenna, dysponowała techniką umożliwiającą przeprowadzenie takiej operacji w pobliżu Bornholmu, bo nawet jakby jakieś okręty wypłynęły z portu, to podobno nie ma pewności, czy o własnych siłach zdołałyby z takiego rejsu powrócić. Natomiast Amerykanie to zupełnie co innego. No ale, proszę Państwa, największym echem, które tutaj się nadal tłucze po całym świecie, a zwłaszcza po naszym nieszczęśliwym kraju, jest deklaracja, a właściwie wypowiedź księcia małżonka, który za tę operację podziękował Stanom Zjednoczonym, przypominając przy okazji, że prezydent Józio Biden w swoim czasie zapowiedział, że jeżeli Rosja uderzy na Ukrainę, no to będziemy musieli pożegnać się z, gazio- z gazociągiem Nord Stream dwa. W Polsce ta wypowiedź, to podziękowanie wywołało furię. Rzucili się na księcia małżonka wszyscy patrioci, a nawet obóz zdrady i zaprzaństwa. W rezultacie książę małżonek potulnie z podwiniętym ogonem usunął te swoje zapiski z Twittera. No ale mleko się rozlało. Proszę Państwa, ciekawa rzecz, że Amerykanie stosunkowo powściągliwie podeszli w odróżnieniu od naszych patriotów i z obozu zdrady i zaprzaństwa, powściągliwie podeszli do wypowiedzi księcia małżonka. To bardzo możliwe, że oni więcej wiedzą niż nasi tutaj dygnitarze patriotyczni. No a poza tym jeszcze jedna rzecz, o której warto pamiętać. Otóż książę małżonek jest małżonkiem małżonki swojej, czyli pani Anny Applebaum, która jest dziennikarką piszącą we wpływowej bardzo amerykańskiej gazecie Washington Post, a poza tym pochodzi z bardzo wpływowej amerykańskiej rodziny, więc nic dziwnego, znaczy amerykańskiej rodziny, rodziny Żydów amerykańskich, którzy tam mają bardzo dużo do powiedzenia w amerykańskiej polityce. W związku z tym Amerykanie wiedzą, że na księcia małżonka, już nie mówiąc o małżonce, nie wypada tak bezprecedensowo najeżdżać, no a nasi jeszcze <laughs> chyba tego nie wiedzą, nie są pewni. W związku z tym tam ruska onuca i tak dalej, tu epitety wszystkie. W Parlamencie Europejskim pani Beata Szydło bardzo gorliwie tam piętnowała księcia małżonka. Pan poseł Tarczyński też tam, europoseł Tarczyński też tam domagał się jakichś represji. Proszę Państwa, no i oczywiście wersja, jakoby za tą operacją stały Stany Zjednoczone, w Polsce została surowo zabroniona. Kto się nie słucha, ten ryzykuje, że zostanie ruskim agentem. A w ogóle hierarchia ruskich agentów w związku z tym się zmieniła. Już teraz na pierwszym miejscu chyba przynajmniej na razie nie znajduje się Donald Tusk, tylko właśnie książę małżonek. Jak długo to pierwsze miejsce utrzyma. No to zobaczymy. W każdym razie pani Beata Szydło nie znajdowała wprost słów potępienia i tak dalej. No rozumiemy to, pani Beata Szydło jest absolwentką Szkoły Liderów przy Departamencie Stanu Stanów Zjednoczonych. No to jak tutaj została podkręcona, to nic dziwnego, że się zaktywizowała, a poza tym warto dodać, że rząd amerykański przeznaczył dla Polski dwieście osiem, ostatnio akurat tak się złożyło, że w tym samym czasie przeznaczył dla Polski dwieście osiemdziesiąt osiem milionów dolarów. No to na zbrojenia oczywiście, żeby Polska mogła coś kupić w Stanach Zjednoczonych, jaką, jakąś broń, potem być może przekazać ją Ukrainie, no ale za dwieście osiemdziesiąt osiem milionów dolarów to nie takie objawy gorliwości można sobie załatwić. Warto zwrócić uwagę na jedną rzecz. Im bardziej zdejmowane są podejrzenia ze Stanów Zjednoczonych, no to tym bardziej kierowane są wszystkie podejrzenia w stronę Polski. No ale patrioci na razie chyba tego jak nie, jakby nie zauważali, proszę Państwa, więc widać, że patriotyzm przesłania im <laughs> wszystkie takie zdolności do perspektywicznego bardziej myślenia. Proszę Państwa, tymczasem na odcinku reparacji wojennych niemieckich tutaj zaszły ważne wydarzenia. Otóż pan minister Rau, najwyraźniej podkręcony przez naczelnika państwa, który wreszcie zrozumiał, dotarło do niego, że czym innym jest trzaskanie dziobem po różnych mediach, zwłaszcza takich, że tak powiem, będących na utrzymaniu rządu, a żadnej takiej przez siedem lat rządów, żadnej noty dyplomatycznej, oficjalnej do rządu niemieckiego w tej sprawie nie skierował. No i zmłotował naczelnik państwa pana ministra Raua, żeby ten przygotował taką notę, którą następnie przekazałby niemieckiemu rządowi. Pan minister Rau przygotował notę, <laughs> ale widać po tej treści, tej, po zawartości tej noty, jak się gimnastykował, żeby z jednej strony, no nie tutaj, że, żeby z jednej strony zadowolić naczelnika państwa, a z drugiej, żeby się za bardzo nie ośmieszyć. No ale mniejsza z tym. W międzyczasie, zanim jeszcze pan minister Rau zdążył przekazać tę swoją notę eunuchoidalną niemieckiemu rządowi do Warszawy, przyjechała pani minister spraw zagranicznych Republiki Federalnej Niemiec, No i wylała kubeł zimnej wody na, tu, na gorące głowy naszych patriotów, bo powiedziała, że sprawa, kwestia reparacji wojennych jest z punktu widzenia rządu niemieckiego zamknięta. No i na pocieszenie dodała nam taką, tą, taką deklarację, że musimy się zadowolić wspólnej, wspólną obecnością w Unii Europejskiej. No, na tej wspólnej obecności w Unii Europejskiej to na razie wychodzi, wychodzimy coraz gorzej, no ale jak taki rozkaz jest, że mamy wspólnie być obecny, obecnie w Unii Europejskiej, no to nie ma rady, to musimy być. Proszę Państwa, nasz rząd dobrej zmiany oczywiście nie traci nadziei. Przeciwnie, wielce czcigodny pan poseł Mularczyk zauważył, że wszystko pracuje dla nas, a przede wszystkim konkretnie chodziło mu o inflację, bo jeżeli ta program dążenia do reparacji od Niemiec będzie trwał dostatecznie długo, no a na to się zanosi, no to dzięki inflacji ta suma reparacji urośnie do takiego poziomu, że właściwie może się zrównać z wartością majątkową całej Republiki Federalnej Niemiec. No i wtedy Polska by przejęła całą Republikę Federalną Niemiec bezinwazyjnie, tylko po prostu za tytułem spłaty zadłużenia. Więc widzimy, że wszystko, jak to mówią gitowcy, gra i koliduje. No przynajmniej, przynajmniej nastroje się tutaj utrzymują bardzo optymistyczne. Rząd polski zamierza tutaj kolaborować z Grecją o, na odcinku dążenia do uzyskania reparacji wojennych od Niemiec. No zobaczymy, jak ta kolaboracja nam wyjdzie. A proszę Państwa, jeszcze jedna taka, jeszcze jedno wydarzenie zaszło, mianowicie Rada Polityki Pieniężnej podjęła decyzję o tym, żeby nie podwyższać stóp procentowych, ale też żeby nie obniżać. Ja przypomnę, jak to funkcjonuje w Radzie Polityki Pieniężnej. Jeżeli moneta, Rada Polityki Pieniężnej rzuca monetą, jeżeli będzie, jeżeli wypadnie orzeł, no to podnosi stopy procentowe, jeżeli wypadnie reszka, to obniża stopy procentowe, a jak moneta stanie na sztorc, to ani nie obniża, ani nie podwyższa, więc najwyraźniej na sztorc moneta stanęła, co spotkało się z krytyką opozycji, że to jeszcze za wcześnie taka powściągliwość została przez Radę Polityki Pieniężnej objawiona, bo jeszcze powinna podnieść stopy procentowe, bo inaczej inflacja przekroczy dwadzieścia procent jeszcze przed końcem tego roku. No, myślę, że i tak by przekroczyła, no ale jakieś takie pozytywne elementy muszą być. Ludzie rosną razem z krajem, więc nic dziwnego, że in, jak ludzie rosną razem z krajem, to nic dziwnego, że inflacja też rośnie.